Thorndike wraz z zespołem opracowała koncepcję zaplanowanego na pół roku eksperymentu mającego na celu zmianę architektury w szpitalnej stołówce. Lekarze zaczęli zmieniać sposób rozmieszczenia napojów w tym pomieszczeniu. Początkowo w stołówkowych lodówkach stojących tuż obok kas znajdowały się tylko słodkie napoje gazowane. Badacze w każdej z nich umieścili także wodę jako jeden z możliwych wyborów. Oprócz tego koło stanowisk z jedzeniem rozmieścili kosze z wodą butelkowaną. W głównych lodówkach wciąż znajdowały się napoje gazowane, ale woda była teraz dostępna wszędzie tam, gdzie można było kupić coś do picia. W ciągu trzech kolejnych miesięcy sprzedaż napojów gazowanych w szpitalu spadła o jedenaście i cztery dziesiąte procent. W tym czasie sprzedaż wody butelkowanej wzrosła o dwadzieścia pięć i osiem dziesiątych procent. Podobne modyfikacje wprowadzono w odniesieniu do żywności dostępnej w stołówce ze zbliżonymi rezultatami. A stołującym się tam ludziom nikt nawet słowem nie napomknął o zmianach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku psycholog Kurt Lewin napisał proste równanie o bardzo doniosłym znaczeniu. Zachowanie jest funkcją osoby w jej środowisku. W niedługim czasie równanie Lewina zostało sprawdzone w biznesie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku ekonomista Hawkins Stern opisał zjawisko nazwane przez niego zakupem impulsywnym. Następuje ono w chwili, w której nabywca widzi produkt po raz pierwszy i wyobraża sobie potrzebę jego posiadania. Innymi słowy, klientom zdarza się kupić jakiś produkt nie dlatego, że go potrzebują, ale ponieważ został im on pokazany. James Clear, Atomowe nawyki.